No witam was i w sumie tak szczerze mówiąc nie wiem do końca, od czego zacząć ten odcinek, dlatego że e, miałem go zacząć w totalnie innym miejscu, ale muszę wam powiedzieć pewną historię, dlatego że tutaj wszystko, co widzicie, było zniszczone. Tak. I jeśli uda mi się oczywiście, to wstawię wam screeny, ale powiem wam, że jeśli nie, to musicie uwierzyć na słowo, że pewnego dnia, ja sobie tutaj włączę już normalny tryb, musicie mi uwierzyć, że to wszystko, cały ten dywan, sufit praktycznie i te miejsca gdzie indziej, jeszcze tu chyba była dziura, autentycznie to była dziura, to było zniszczone. Nie wiem, jak to się stało, ale moja teoria jest taka, że mógł tu walnąć piorun, dlatego że jak uzupełniałem sobie drewno, właśnie już jakaś tutaj gadzina idzie, jak uzupełniałem sobie drewno w magazynie, to jak przychodziłem tutaj, to wszystko było ok, co nie? Ale jak robiłem sufit w tym magazynie, bo nie miałem wtedy drewna, żeby go dokończyć, to wtedy była burza. I mam właśnie taka, e, taką teorię, że to mógł walnąć piorun. No bo raczej nie wydaje mi się, żeby to był creeper, a nie jakaś e, armia endermanów, która mi, nie wiem, z jakiegoś powodu ograbiła metro. E, ja w ogóle powiem wam szczerze, że się trochę przestraszyłem, że wszystkie moje budowle zostały zniszczone przez coś, ale nie, tylko to metro ucierpiało. Więc okej. Ja sobie tutaj szybko czmychnę do domu, żeby się przespać, bo mam wam dwie rzeczy do pokazania. No i też w sumie wybierzemy się w podróż do wioski, bo postanowiłem, że zacznę się przygotowywać do handlu z wieśniakami, bo też by pasowało. Więc tutaj będzie cięcie. Okej, dobra, jak już się wyspałem, to zabiorę się do pokazywania wam, co tutaj się zmieniło. Mam nadzieję, że nie słychać tych psów za oknem, bo teraz nagle psom coś odwaliło. Albo dobra, zamknę sobie okno. Dobra, okno zamknięte, psów nie słychać. Ogólnie to pokażę wam najpierw na mapie i tu możecie widzieć, co się tutaj zmieniło, tak. Patrzcie się, tutaj mamy tak, taką jakby ala farmę y, trzciny cukrowej połączoną właśnie z takim y, jeziorkiem, znaczy jeziorkiem, to jest w sumie bardziej takie bardzo duże oczko wodne. Właśnie tutaj są wiśnie postawione, czy one są oświetlone w obie? Tak, obie są. Dobrze, myślałem, czy by tutaj y, jakichś stoliczków nie zrobić, czy czasami jakiejś mączki kostnej nie dać, żeby tu kwiatki rosły. No i ogólnie to tutaj jest y, to samo, tylko tu jest jakby jedno drzewko. I strasznie mi się to podoba i w ogóle na początku w ogóle myślałem też w kontekście tego, żeby zrobić takie duże lampy, ale doszłem do wniosku, że po pierwsze trochę tu jest za mało miejsca, no tu jest więcej, no ale tu znowu jest mało i byłoby nierówno. Poza tym te lampy strasznie jakieś takie się um, zasłaniające w ogóle wydawały ten dom. O to mi chodzi. I zrezygnowałem z tego i dlatego mamy takie coś tutaj na, um, na ziemi. A s-, w ogóle na początku to miało kompletnie inaczej wyglądać, bo to miało być w ogóle, czekajcie, ja wam pokażę na takim wzorze.
A nie mogę biegać, dobra. E, to miało być na początku w sumie tak jak to, w sensie jakby ta ziemia miała być tak jak te liście są wokół, z takimi przerwami, żeby tam dać wodę. Ale w sumie potem jak doszłem do wniosku, że średnio by to wyglądało, więc stwierdziłem, że zrobię sobie właśnie takie coś, taką wodę, taką wysepkę i będzie pięknie. A i w ogóle a propos tej burzy, tej mojej teorii z burzą, to na domku i na metrze są postawione właśnie piorunochrony, żeby mi tutaj nic nie dupnęło. Chyba na obu są po trzy, bo na domku są trzy i tutaj też... Tak, są trzy. A teraz, o to jeszcze to trzeba załatać. Teraz zejdziemy sobie do nowego magazynu, z którego po prostu, co prawda teraz mi już tak przeszło, ale na początku jak ja go zrobiłem, to byłem tak strasznie zadowolony z siebie, bo w porównaniu do tego poprzedniego, to ten nowy wygląda super, moim zdaniem. Czekajcie. trzy, dwa, jeden. Tada! Ej, powiedzcie, że totalnie lepiej to wygląda. W końcu mamy e, oznaczone, co jest w jakim miejscu. Tutaj na dole bardziej zrobiłem coś takiego bardziej pod e, kamień właśnie, pod to coś, e, pod ziemię, właśnie pod drewna. Tu jeszcze jest puste, ale będzie zapełnione. Tutaj jest, e, e, przepraszam, a gdzie się podział? A może z, się zepsuł, dobra. Bo tu było kowadło. <laughs> Jest kowadło. Dobra, zrobimy sobie kowadło. E, ja no bez kitu to było kowadło. No znowu coś mi zniknęło na tym serwerze. Ja naprawdę lubię tu grać, dlatego nie chcę zmieniać tego save'u, ale naprawdę. <laughs> Naprawdę. Dobra, co tam było na to? Dobra, um, czu, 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 trzeba było tak, chyba trzy zrobić, nie? O, dokładnie. Jest. A, w ogóle to wam powiem, że to metro ja ogarnąłem w taki sposób, że po prostu cofnąłem sobie save, dlatego że tak z dwa dni przed, zanim to się stało, sobie skopiowałem właśnie save, bo właśnie coś mnie tak wzięło. Miałem to jedno z tych swoich nadnaturalnych przeczuć, typu Konrad zrób coś, bo coś zaraz się stanie. No i zrobiłem i sobie cofnąłem. Co prawda musiałem przez to sufit jeszcze raz robić, no ale wolałem to niż odbudowywać cały ten, yy, całe metro. A propos właśnie tego jeziorka tutaj, bajorka, czy jak to tam zwał, ja w ogóle też myślałem, czy by na początku nie zrobić tak szkłem dookoła i dać do góry i żeby to wszystko było wodą wypełnione, ale potem doszłem do wniosku, że strasznie dużo by było takiego, nie wiem, kombinowania i w sumie doszłem do wniosku, że w takiej wersji mi się chyba najbardziej podoba. Tu w ogóle też jest pusto i trzeba zapełnić, ale w końcu, w końcu będziemy mieli na to miejsce. A jak nie, to najwyżej znowu będziemy tam y, szli w tamtą stronę. Powiem wam szczerze, że w ogóle robienie tego y, nowego magazynu, w sensie przerabianie go i powiększenie, to było, to był pikuś. W sensie mi się wydawało, że to będzie trudniejsze, takie przenoszenie wszystkiego z miejsca na miejsce, nie wiem. Ale powiem wam, że ja to zrobiłem ile w jeden wieczór?
Więc szybko. To mi się też coś przepalało wcześniej. O tak, bo my zaczynamy nową budowlę tak w ogóle. Ale na razie ogarniam tam teren, dlatego nie ma jeszcze tej budowli w tym odcinku, a my się tam udamy. Tak, yy, tak, znaczy ogólnie cel w wiosce jest taki, żeby tak, spisać sobie, co wieśniaki chcą, e, spróbować złowić koty. Chyba pada deszcz. Czy tam wszystko jest ok? Tak, wszystko jest tam ok. No i też poszukać jakichś siodeł, ewentualnie znaczników. No to też w ogóle, e, zanim cofnąłem save, to to w ogóle wszystko było ogarnięte, tylko jak cofnąłem, a tu było to pięć tych. Aha, to stąd ja to wziąłem. No i tu było wszystko ogarnięte, ale no już mi się nie chciało drugi raz tego robić. I tu gdzieś były ryby. Ej, czekajcie, czy ryby były na dole? Dobra, wracamy. W ogóle miło będzie, jeśli y, osoby, które dotarły do tego momentu, napiszą y, w komentarzu ryba. Ryba, rybcia, nie wiem, Nemo, cokolwiek. Ewentualnie kot. Będę bardzo wdzięczny za aktywność pod moimi filmikami. Mamy jedno siodło tak w ogóle, czekajcie. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. To ruszamy w podróż. Ja w ogóle powiem wam szczerze, że byłem kiedyś w tej e, dżungli, co ostatnio byłem. Sobie właśnie te papugi przytargałem i e, te, okazało się, że ocelota nie da się oswoić. To mi się w sumie trochę smutno zrobiło, ale w sumie to ma niby sens, bo technicznie oceloty to są w sumie dzikie stworzenia, więc... A było tak kiedyś w Minecrafcie, że chyba oceloty, jak się oswoiło, to zmieniały się chyba w koty. Prawda? A w ogóle też mam jakieś inne plany, co pewnie jest związane z tym, co teraz robię, ale planuję gdzieś w przyszłości tutaj zrównać teren i zbudować taką jakby coś, y, pokój maga, nie wiem, pomieszczenie do czarowania, coś takiego. Dlatego pasowałoby się udać do Netheru po te y, brodawki. I właśnie pobawić się trochę właśnie w jakieś alchemię, czarowanie i przy okazji zrobić portal z mojej miejscówki. I mniej więcej na każdej miejscówce będę mieć swój portal do Endu. Do Netheru znaczy się. Tak, tu jeszcze liście zostały, tam coś zostało w ogóle, że to nie zniknęło, czy tak po prostu? Czemu zawsze jak ja płynę łódką, to musi padać deszcz? Zawsze mam takiego pecha. A i w ogóle tak szczerze, jeśli chodzi o moje jakieś tam prywatne życie, pewnie nikogo to nie obchodzi, ale i tak to muszę powiedzieć, bo to jest w końcu mój kanał. O Jezu, biała, biało-żółta pa-, dobra, i z tobą. E, wracając do tematu. E, ja ogólnie ostatnio wróciłem do oglądania dram koreańskich. I strasznie ubolewam nad tym, bo e, e, nie mam teraz Netflixa, bo e, trzeba zaoszczędzić pieniążki, bo się kończą. I strasznie nad tym ubolewam, bo są trzy chyba takie koreańskie dramy, które to jest totalnie, ale totalnie chciałbym teraz obejrzeć, a nie mogę. To jest Destined With You, Extraordinary e, Attorney Woo. Sorry za mój angielski, ale jakoś nigdy nie byłem dobry z wymowy. Ej, to jest moja papuga, którą kiedyś chyba oswoiłem, tak? To jesteś ty? Bo ja tu kiedyś byłem... E... To nie jest chyba moja papuga. Nieważne. I jaka była ta trzecia drama? At Time Called You? Coś takiego? I dwóch z tych dram gra e, Rowoon.
Tak by the way. To w sumie ja go wcześniej nie znałem, bo w ogóle to jest jakiś idol k-popowy, a ja tak w sumie nie słuchałem nigdy jego zespołu, to chyba jest F S F dziewięć, chyba czegoś tak, F S F dziewięć. No, co się dowiedzieliście o mnie? Lubię K-dramy i K-pop. Anime też lubię oglądać. Tylko gdzie była ta wioska? A! A, w ogóle nie pochwaliłem się. Czekajcie, mam nowe to, diamentowy hełm. Wydajność pod wodą, oddychanie dwa i ochrona przed wybuchem trzy. I mam nowe e, budki. Łagodny upadek trzy, ochrona przed e, pociskami trzy, niezniszczalność dwa. I w ogóle te budki się nie psują. To jednak... Ej, ona tu była. To jednak byłaś ty! Bo ja właśnie sobie tak oswajałem tą taką niebieską, ja ją zgubiłem, ona się topiła <laughs> przez ten cały czas. Taki ze mnie właściciel zwierząt. Ale ja tu po koty przyszłem, nie po papugi. Dwie papugi mi wystarczą. Jak tak lubisz znikać, to ciebie nazwę Kacperek. Chyba w ogóle miałem cię tak nazwać. O, jakie ładne koniki. Biały i białoszory. I dwa białe. Dajcie mi łóżko zejść spać. Sorry, wieśniok. Dobra, e, skoro ciebie... Czemu ty masz taką dziwną twarz, w sensie oczy? Nie podoba mi się, no. Aha, ty się e, sprzedajesz, chciałem powiedzieć oddajesz. Za buraki, okej. Ja już zapisuję. Może na ostatniej stronie sobie to zapiszę. Buraki piętnaście. Ja mam w sumie sporo buraków, które nawet nie mam co z nimi robić. Dobra, koleś dziwnooki sobie. O, Konstanty, siema. A ty jak wyglądasz w tych teksturpakach? Tak w sumie nijak. Dobra. Tutaj pole. Czy to jesteś ten sam, czy jakiś inny tu przyszedł? Ej, nie mogę cię kliknąć. A to jesteś ten sam. Macie tu bajorko z lawy, jak fajnie. W sumie ta wioska jest nawet spoko, bo jest przynajmniej jakaś taka zwyczajna. O, to chyba koleś od alchemii, jak się nie mylę. Tak, to jesteś ty? Ty się oddajesz za mięso. No ja mam sporo tego mięsa z mojej e, ekspiarki. No w sumie fajne macie te oczy, tylko jakieś takie dziwne. Fajne, ale dziwne. Ty się oddajesz za... Ty jesteś kim w ogóle, bo mi się tu nie wyświetla, kim ty jesteś. Dobra, ale ty się dajesz za szmaragdy. To jest ten chyba... Chciałem powiedzieć zbrojmistrz, ale on się chyba jakoś inaczej nazywa. Tylko mi akurat wyleciało z głowy przed chwilą. Czy kim ty jesteś? Ty się za skóry, okej. Czemu się nie wyświetla, jak oni się nazywają? Czy to nie był rymarz ten od zbroi? Ty jesteś głupi, ty... Za... Glinę, kulę gliny, okej. Ej, nie zapisałem sobie, ile, za ile skór tamten się oddaje. Ej, gdzie ty jesteś? Tam poszłeś? Powiedz, że tam poszłeś. O, to jest was dwóch. A dobra, za sześć skór. A ty też? Za szmaragd, to jesteś ten sam od szmaragdów, a ty? Ten też sześć. Co to jest za jakaś taka dziwna zbroja? A, to z tunika, okej. Okej. Coś tu macie ciekawego? Nie ma? Fajnie, że się znalazłeś po puszku. Siema, chodź mi tutaj. Mam nadzieję, że się... E, dobra. Mam nadzieję, że się zespełnią tutaj kociaki. Bo ja chcę kociaki. W ogóle skrzynki, w ogóle, czy oni mają skrzynki? O, jest skrzynka.
No dobra, wezmę sobie, w sumie sprzyda się. Coś tu jest. Ej, pamiętacie te czasy, jak jeszcze się chodziło do tych wiosek i podchodziło się, podchodziło się do czegoś takiego i tam były w ogóle węgiel? Dawni, e, dawni wyjadacze Minecrafta tak węgiel zdobywali. No. O, jakie fajne koniki. Jas. Ale tak w sumie szczerze to mogę też się przejść pomiędzy jakimiś tam innymi moimi wioskami, które znalazłem, bo to też tak po jednej, no tak średnio. No po jednej tak średnio właśnie. A tych wiosek jest ogólnie rzecz biorąc sporo. A też nie trzeba bać się o łóżka, bo tych łóżek to jest wciul. Co to był za dźwięk? Co tam robisz? Ej, czy ja od ciebie jeszcze nie brałem tego, tego? A tu <laughs> są zamknięci. Biedni. A tu coś tam od gliny. A wy coś dajecie od siebie? Szmaragdy. A wy dwa jesteście głupi, okej. Ten domek mnie interesuje. To jest chyba kartografa, nie? Są dwa łóżka białe. Cztery łóżka białe. Okej. Szmaragdy się sprzedadzą, jak widać, bo się oddają za szmaragdy. A jabłuszek ile mam? czterdzieści dziewięć, ładnie. To jeszcze jakaś taka meloniasta jest w sumie ta... Ej, może nazwę to melonowo. Czy arbuzowo bardziej. Chociaż melonowo bardziej mi się podoba, ale to bardziej po polsku jest arbuz. Uuu, jaka fajna hawirka. Nice. Tu, tu nic nie ma. Oszukali mnie, dobra. Dobra, nie będę chodzić całą koło lawy, bo się jeszcze zabijesz. Czy ja jeszcze nie byłem w jakimś domku? To są kościoły. A, ciebie jeszcze nie byłem chyba. A to jesteś ty od mięsa. A, zapomniałem, że tu przecież nic nie ma. Ej, ej, ej. Ej, myślałem, że będziecie mieć jakieś, nie wiem, dużo tych, tych siodeł i w ogóle ktoś tu chleje. Ktoś niewidzialny. Ty też, ty też od mięsa. Dobra, mniej więcej wiem, co oni chcą ode mnie. Tylko skrzynki, gdzie wy macie skrzynki? Przecież tyle skrzynek jest w niektórych wioskach. I w ogóle kotów tu nie widać. To też mnie przeraża. Nie było czasem, jak wchodziłem po raz pierwszy raz? Nie, nie było. Dobra. Czyli ta wioska jest ogarnięta i my idziemy do drugiej. O, wiem, do której pójdźmy. Pójdźmy do tej, która jest na pustyni. Koło portalu. Znaczy za portalem. Tylko czy ja tam trafię od tej strony? Tu też jakieś jeziorko lawy przyda się. O, tam jest ta... Jezu, jak to blisko są te wioski. Chcesz, czy ja tej wioski nie plądrowałem? Jeszcze jakieś jajko. Jakieś zombie tu są. Wioska numer dwa. Idę po ciebie. Dobra, nic nie ma. Też? Ale lipa. Okej, koleś, co ty chcesz? Ty się oddajesz za... Ej, co mi tak posuwasz? Uważaj sobie. Ty masz jakąś skrzynkę na bank. A ty? Eme... Szmaragd, emerald, jak zwał, tak zwał.
Eee, no to se wezmę. Bo tam zbroje żelaza tak średnio mi potrzebne. Jak będą potrzebne, to będę wiedzieć, skąd mam wziąć, no ale... Czy jesteście ci sami? Tak, ci sami. To jest crafting, dobra. Jakie ubogie te wioski, jestem zawiedziony. Ja myślałem, że tu się obłowię, w ogóle będzie mi siodeł, aż miejsca brakowało na siodło, to taka lipa. Dupna ta wioska. A kotów jak nie było, tak nie ma. Tu to w ogóle nic nie ma. Ta bina nie może za- nadążyć za mną. Za mną. Co, co, jakieś takie zbiorowe topienie się, czy jak? Czy to jest jakaś szmaragdowo, czy jak? Ten też za szmaragdem jest głupi. Nie, ta wioska to będzie szmaragdowo. Tam było arbuzowo, to będzie szmaragdowo. Dzięki za sadzonki, jakby mi ich kuźwa po y, ostatnich y, ścinaniach drzew nie brakowało. Crafting, okej. Myślałem, że zniszczyłem to. Proszę, miejcie coś tu dla mnie. O, dobra, chlebki się też sprzedadzą. Akurat mam dietę chlebową. W sumie skrzynka też się sprzeda. O Jesus. Okej, dobra, idziemy do wioski numer trzy. No dobra, z tymi kotami to w sumie bardziej działa to na takiej zasadzie, że pewnie musiałbym e, dłużej tam posiedzieć, żeby to się zespełniło, no ale też nie będę stał nie wiadomo ile, bo też chcę szybko nagrać ten odcinek. Jezu, ja pamiętam, jak ja to szłem, żeby szukać tutaj piasku i żeby wypełniać nether piaskiem, żeby zrobić tam normalny biom. Jezu, to były czasy. Jakaś zagubiona owieczka, jak widać. Dwie. Dobra, to dadzą sobie radę. Czekajcie, jak się nie mylę, to... No, dobra. Chciałem być mądry i że pamiętam teren, a tutaj widzę, że wioska już jak byk stoi. W sumie jakby te wioski wszystkie trzy po... połączyć, bo technicznie rzecz biorąc one są bardzo blisko siebie. Zrobić jakąś taką jedną wielką wioskę? To jest myśl. Chociaż ja mam tyle pomysłów w tym Minecrafcie, a tak mało czasu na robienie jakiegokolwiek. Sorry koleś. Że to jest aż, aż nie do pomyślenia. O, dziecko chyba to było. Siema dzieciok. Jest, aha, okej. Dobra, żarcie się sprzeda. Czy jest to jakiś mądry wieśniak? Czekajcie, może by taką rączką pustą, żeby ich nie uderzyć przez pomyłkę. Ty się za pałki oddajesz, okej. Fajnie, długopis mi spadł. Są patyki, a nie pałki. Też mam ich sporo. Okej. Czemu się nie wyświetla? Czy to zależy od tekstur paka, że to mi się nie wyświetla, czy jak? Czekajcie, spróbuję na zwykłym Minecrafcie. No tak, to mi się to zależy od tekstur paka. To jest łuczarz. Za to dziwnie wygląda. Gdzie to było? Gdzie to było? Tutaj. To mi się nie wyświetla. Szkoda. O, kotek, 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 kotek. Pamiętajmy, kucamy na shifcie i czekamy, aż sam podejdzie. Tylko trzeba mu troszkę pomóc.
O, prawie się złapał, tak. Chodź tu, ci, ci, ci. Ej, ja w ogóle, nie wiem, czy o tym mówiłem wcześniej na jakimś poprzednim filmiku, ale ja mam pięć kotów, z czego cztery się już tak ładnie dają kiziać, bo się prawie oswoiły, a piąty jest taki oporny, to chyba ich matka w ogóle. Ale powiem, że ten mój kot jest piękny. Ten to się nie da oswoić. Zielone oczy, czarna sierść z takimi białymi domieszkami na łapkach i na e, brzuszku. Uwielbiam. Kocie, ej! Ja nie jestem taki szybki. Nie chcę sam tego jeść, ja chcę ciebie nakarmić. Tutaj weszedł, jak ja nie mogę tu wejść. O, pszczoła, osa, czy jak tam zwał. Gdzie ty jesteś? Dobra, bo spróbuję go dogonić. Nie no, liście. Ej, czemu taki... Oj, sprytny jesteś, spryciarzu. Ej, gdzie ty jesteś? Nie gadaj, że uciekłeś. Jedyny kot, jakiego spotkałem. O, tu jesteś. Kocha mnie, kocha mnie, kocha mnie. Spryciarz, spryciarz. Jak mruczy, no. Jak ktoś ma pomysły na imię dla kota, to można napisać. Bo taki mruczek czy cwaniak to też tak średnie imię w sumie. O, jest tutaj rolnik. Ty się sprzedajesz za marchew i za ziemniory, dobra. Okej, dobrze, dobrze. Cieszę się, kolego. To moja wierna papuszka i wierny koteł. Gdzie tu są, gdzie tu wejście? O. A, nie chciałem tego tu postawić, dobra. Chciałem to jakoś inaczej klik... Nie mogę na to kliknąć? Dobra, nieważne. Szkoda, że na tym texture packu nie widać, kto jest jakiej profesji. Czy ja ją zamknąłem tam w środku? Gdzie ty jesteś? A, dobra. Myślałem, że się zamknąłem. Ty jesteś drugi, tak? Ty się za pszenicę i za buraki, dobra. To, to malutkie takie popylają, widzicie? Raz, dwa, trzy, trzy są. Tutaj moje, mój zwierzyniec. O, nowe koniki. Przyjdę po was kiedyś, jak będziecie mieć kurde siodła. Tu jeszcze jakiś kolejny. Nie no, to jest jakaś płodna wioska. Tu, a tutaj będzie płodnowo. Dobra, czyli mamy tak arbuzowo. E, jak to była ta druga wioska? Szmaragdowo i... I płodnowo to będzie, dobra. Mruczy. Jezu, jakie słodziaśne! Czekajcie, screena muszę zrobić. Się screena robiło. Jezu, kocham, ja w ogóle jestem miłośnikiem kotów. Ja nie mogę, ale to jest słodkie. Jak mruczy, ja nie, nie mogę, kotek słodki, jak ja kocham koty. Jestem kotofilem. Dobra, źle to zabrzmiało. Chodź się ma malutki. Tu kolejna e, łóżkolandia. Jezu, nie macie żadnych siodeł. To jest mój słodki kotek. Nie, on tu tam był. Koteł, wstawaj. Musimy iść w drogę. Komu w drogę, temu czas. Czegoś tak. Ja chyba jeszcze tu nie byłem. Nie, to byłem na początku. To w tych domkach jeszcze nie byłem. Jakoś te wioski kiedyś były bardziej obfite. To jesteś ten. To się też za mięso, dobra. Idziemy dalej.
Do ostatniej chyba wioski dzisiaj. Czy mój zwierzę idzie za mną? No, kot chyba sobie odpuścił. Mruczuj sobie mruczy i niech sobie mruczy, dobra. Jak będzie miał wrócić, to się teleportuje do mnie. O Boże, jak ja się nienawidziłem tu wspinać na to coś, o. Ale jak mus, to mus. No, kot chyba zniknął. Ej, mnie tam nie było. To jest chyba creeper, dobra. Ej, w ogóle tak ostatnio się zastanawiałem, czy sobie Optifine'a nie pobrać do Minecrafta, ale tak w sumie potem doszedłem do wniosku, że technicznie Optifine jest do poprawiania jakby działania gry, co nie? I tak doszłem do wniosku, że w sumie to po co mi w takim układzie Optifine, skoro gra mi chodzi tak w sumie całkiem spoko. Co nie? Chyba poszłem od złej strony. Ej, bez kitu poszłem od złej strony. Czy to co tu się stało? Przecież tu była już pustynia się zaczynała. Ta gra mnie troluje. Ej, to fajnie wygląda na tym teksturpaku. Nie, dobrze poszłem. To mi się wydaje. Nie wiem, ja już, ja od tego o, metra to ja mam schizy, nie? Ja się w ogóle... E, e, ostatnio grałem tylko i wyłącznie na Peacefulu, bo się strasznie bałem brać, grać na tym zwykłym, normalnym. Bo się bałem, że coś mnie zje zaraz. A w ogóle pokażę wam, że mamy ogólnie już osiemset siedemdziesiąty piąty dzień. E, nie wiem, kiedy to się stało. Naprawdę, e, strasznie szybko dominęło. A to w sumie ile ja gram na tej mapce? Czerwiec, lipiec, sierpień, no i teraz wrzesień. Czwarty miesiąc. A już tyle dni. Dobra, idziemy do wioski numer cztery. Ej, w sumie fajnie, tak sobie pona-, e, ponazywam wszystkie moje lokacje. Jak to było? Arbuzowo, szmaragdowo, płodnowo i też ciekawe, jak ta się będzie nazywała. <gasps> Kotek czarny tam jest. Jest czarny? Tak, to jest czarny. Taki białymi, tak, to jest taki jak ten mój domowy kot. Chodź tu, ja muszę cię mieć. Ej, piszą niby, że trzeba kłócać, czy... Myślałem, że tam był kolejny. Czy tak musicie skakać? <gasps> Nie gadaj! Dobra, później cię wypuszczę, bo jeszcze uciekniesz. Ja myślałem, że ja ich nigdy nie zobaczę. Ej, dobra. Kij z tym, kot ważniejszy. Tam jesteś. Widzisz mnie? Czujesz mnie? Stanąłeś? Chodź tu. Nie, chcesz być mój. No, kochaj mnie. On jeszcze ma zielone oczy. Nie, on musi być mój. On, to on jest taki sam jak ten mój domowy. Tam się ryby mi się zaraz skończą. Papuga, łap go. Ją. E. Denerwujesz mnie, kot. No, normalnie tak samo ucieka, jak ten mój domowy przede mną. Ja znowu tu spadłem. Koteł. Nie rób mi tego. Ja tu sobie klapnę. No, gdzie jest ten kot? No, jeszcze będzie miauczał, ale się nie pokaże. Tam jesteś. On tu cały czas schodzi na dół, potem do góry i przede mną ucieka. Ej, nie, nie chcesz tych ryb? Nie gadaj, że ty nie jesz tych ryb. Jest mój. Jest mój. Jestem szczęśliwy.
Mam kociaka, mam dwa kociaki, tylko ten jeden chyba tak mnie olał, ale dobra, trudno. Dobra, co wy tu macie poza tym, tym wielbłądem? Macie drugiego wielbłąda? Na nim chyba nie da się jeździć, nie? A nie, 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 nie. Dobra, da się na nim jeździć. Tak, mrucz sobie, mrucz sobie. W ogóle ten mój domowy nie ma imienia, więc w sumie też nie mam dla niego. Ty jesteś głupi. Ty? Ty jesteś mądry. Się sprzedajesz za papier. A masz coś fajnego dla mnie? Nic nie masz. Okej, a ty jesteś też głupi? Ty jesteś rolnik, ty się za pszenicę i buraki też. O, o to ja nie miałem wcześniej kaktusa? Dziwne bardzo. Ja sam może zrobię farmę kaktusa teraz, jak już mam farmę trzciny cukrowej. W sumie ar- e, tego... E, Jezu, co jedzą pandy? No tego, co jedzą pandy, trzeba zrobić również e, fabrykę. A, bo tam jeszcze na górze są domki. Spoko. Kocham się wspinać, kocham ruch i kocham wszystko, co związane z męczeniem się. Ej, mam jeszcze cztery, czemu ja nie mogę już biegać? Dobra, to ja sobie może tak jakby zjem, czy coś. O Jezus! Ej, tam jest Enderman? <laughs> Się prawie na niego popatrzyłem. Co ty tam robisz? A dobra, tu jest jeszcze jakaś Baśka, dobra, dobra, nara, naura, idę stąd. Jezu, jak do... Jest biały kot! Koteł, chodź tu. Ej, to nie działa, że trzeba się na nich e, kucać. Trzyma niebieskie oczy, chodź tu. Czu, czu. Mogę trafi trafić w niego. Chodź tu, czu. Dobra, bo mi się... Cztery mi zostały tylko. Dobra. Mamy tak jakby trzy koty, tylko tylko trzeciego trzeba. Nie no, definitywnie musicie mi pisać, jakie są imiona dla kotów, trzeba wybrać. Musicie mi właśnie napisać, o... Będą dzieci. Ej, czy jak ja na przykład zrobię tak, że tego też nakarmię, to się pójdą ten tego? O! Czarnutki kotek. Chociaż ma niebieskie oczy jak tamten drugi. Nie, podał się po tej. Mhm. Ale spoko. Jezu, creepa. Muszę sobie w ogóle łuk zrobić w końcu. Nie, koty mi zabijesz! Nie, koty mi zabijesz, koty mi zabijesz, koty mi zabijesz, koty mi zabijesz, koty mi zabijesz. Ofermo. Jezu, się przestraszyłem. Autentycznie miałem zawał przed chwilą. Malutki kot, on jest już mój taki na zawsze. O, to takie fajne. Nie no, nie macie tutaj siodeł czy co, ale mają książki. Nie mam nic przeciwko, lubię czytać książki. Czasami w ogóle mam takie, takie dziwne ustawienie, że mi strasznie w ogóle właśnie tak, że się dzieje z kamerą, ale to chyba przez to, że nie umiem klikać. Dobra, to chyba ostatnia wioska w ogóle. Przejdźmy się tak się z ciekawości w tamtą stronę i zobaczmy, co tam będzie, bo w sumie mnie tam nigdy nie było. Trzeba tego creepera zabić. Mnie denerwuje. Angar.
A i w ogóle nie mam nazwy dla tej wioski. Ale cóż, trudno. Nie wyróżniała się jakoś specjalnie. Czy coś tu jest? Bo w takich wnękach czasami są te opuszczone kopalnie i tak, tak się patrzy właśnie. Tutaj. Ej, jakie fajne zejście w dół. Taka dziura. Jakie góry są tutaj fajne. Nice. U, żelazo. Może sobie zbiorę. Coś jest ciekawego? Nie ma nic ciekawego. O, słyszę coś, jakiegoś pająka. No i w sumie tutaj nic takiego ciekawego znowuż nie ma. Chociaż tak... Tam jest trawa? Ej, co to jest za jakiś taki dziwny biom wyżynowy? To jest dziwna góra. Czekajcie, screena aż sobie zrobię. Dobra, może nie będę tak chodzić za daleko. E, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Mam nadzieję, że e, pomożecie mi e, w wymyślaniu imion dla kotów. Pamię- przypominam, mamy ich cztery. Papuga ma na imię Kacperek. I do następnego. Pa!